Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest wtorek drugiego tygodnia wielkanocnego. No i wchodzimy w rozmowę Jezusa z Nikodemem. <clears throat> Właśnie bardzo pouczającą rozmowę, która się znajduje no tak bardzo na początku Ewangelii Świętego Jana z Nikodemem, który przyszedł i przyznał się <clears throat> w imieniu właśnie Sanhedrynu, w imieniu uczonych w prawie, że w sumie to my wiemy, że od Boga pochodzisz, prawda, wiemy, nie? I okazuje się, że tak naprawdę oni wiedzieli, że Jezus pochodzi od Boga, tylko nie bardzo chcieli zaakceptować właśnie to, co przychodzi w Jezusie. Właśnie odwrotnie do tego, co rozważaliśmy przy Maryi, że dla Maryi kryterium prawdy, dobra, no to jest właśnie pochodzenie od Boga. Natomiast niestety widać tutaj w tym, co spotkało Jezusa, Jezus był bardzo, bardzo świadomy, że go to spotka, że to kryterium zostało obrócone, że to nieważne, czy coś pochodzi od Boga, czy nie od Boga, ważne, czy mi się podoba, czy mi się nie podoba. No i właśnie no to, co przyszło od Boga w Jezusie, nie bardzo nam pasowało do, prawda, świadka, który sobie zrobiliśmy. No więc <laughs> no, nawet w sumie widzimy, że to jest od Boga, ale lepiej to zabić, pozbyć się tego, bo, bo nie chcemy, żeby, my nie chcemy nic zmieniać. Nam jest wygodnie tak, jak jest wygodnie. No musielibyśmy w przeciwnym wypadku przyznać się, że się pomyliliśmy. To jest straszny dramat. I to dotyczy nas osobiście i dotyczy świata w ogólności, że strasznym dramatem dla nas jest przyznać się, że, że się pomyliliśmy, że nie mieliśmy racji, że teraz trzeba by coś zmodyfikować, no bo właśnie od Boga przychodzi zupełnie inna informacja. Właśnie, to jest dramat, nie? To jest cały dramat, że okazuje się, że coś może być od Boga, a my uparcie po swojemu. <clears throat> Tak, dzisiaj rozważamy z trzeciego rozdziału Świętego Jana, wiersze siedem b do piętnastu. Jezus powiedział do Nikodema: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, trzeba wam się powtórnie narodzić. Wiatr wieje tam, gdzie chce i szum jego słyszysz, lecz nie wiesz, skąd przychodzi, dokąd podąża. Tak jest z każdym, który narodził się z ducha. W odpowiedzi rzekł do niego Nikodem: jakżeż to się może stać? Odpowiadając na to, rzekł mu Jezus: Ty jesteś nauczycielem Izraela, a tego nie wiesz? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, że to mówimy, co wiemy. I o tym świadczymy, cośmy widzieli, a świadectwa naszego nie przyjmujecie. Jeżeli wam mówię o tym, co jest ziemskie, a nie wierzycie, to jakżeż uwierzycie temu, co wam powiem o sprawach niebieskich? I nikt nie wstąpił do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego.
A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, aby wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Właśnie, Jezus przynosi tak olbrzymią nowość, że mówi w ogóle o powtórnym narodzeniu. Właśnie to życie, z którym przychodzi do nas Jezus, które nam przynosi Jezus, do którego Jezus nas zaprasza, jest tak zupełnie nowe, jest tak zaskakujące, tak nieprzystające tego, prawda, że Jezus mówi w ogóle o powtórnych narodzinach. I to jest to, czego, czego Bóg dla nas pragnie, właśnie życia. Tego, żebyśmy wreszcie narodzili się do prawdziwego życia, do życia, które On nam zaproponował od początku i której to propozycji nigdy nie wycofał. Właśnie tak mi się to kojarzy z tym momentem, kiedy na Wigilii Paschalnej właśnie wszyscy odpalają świecę od płonącego paschału, albo właśnie wtedy, kiedy chrzci się dziecko i świeca dziecka jest odpalana od paschału, że Jezus właśnie chce ten nowy ogień zapalić w nas, właśnie ogień nowego życia, nadać zupełnie nowy sens, nowy kierunek naszemu życiu i że to jest tak nowe, tak nieprzystające do wszystkiego, co, co próbuje utkać ten świat, że Jezus właśnie w ogóle mówi o powtórnych narodzinach, narodzinach na nowo, właśnie narodzinach z góry, anoten z góry, chociaż to z góry czasami jest właśnie rozumiane jako na nowo, narodzinach z ducha, właśnie, że Jezus przynosi zupełnie w ogóle inny model życia, sensu życia, spełnieniu, spełnienia życia i to zresztą widać w ukrzyżowaniu Jezusa, kiedy Jezus wykrzykuje to słynne słowo tetelestai, które jest tłumaczone wykonało się. Niektórzy sugerują, że to znaczy zostało zapłacone, zapłacone, zostało spłacone, bo ponoć czasami tak się pisało na listach dłużnych, nie? Że kiedy, prawda, byłem czymś dłużnikiem i spłaciłem dług, no to właśnie na zobowiązaniu spłacenia pisano to słowo tetelestai, nie? I niektórzy właśnie na tej podstawie mówią, że to znaczy zapłacone. No nie znaczy zapłacone, znaczy wykonane, wykonało się, nie? Że, że ten zapis dłużny, prawda, który u kogoś miałem, został wykonany. To zobowiązanie, które spisałem, że zobowiązuję się do, do spłacenia jakiejś tam pożyczki, której zaciągnąłem u ciebie, no to, że to zobowiązanie wykonałem. Więc tetelestai znaczy wykonało się, wypełniło się, wydoskonaliło się, spełniło się, prawda, dokonało się. Natomiast raczej nie ma tutaj właśnie no, w jakimś odległym znaczeniu, jak w jakichś szczególnych wypadkach można mówić, że no, w, jakoś tak w przenośnym sensie mogłoby to znaczyć, że zostało zapłacone, ale, ale to jest bardzo przenośne i bardzo odległe znaczenie. I to w bardzo specyficznych przypadkach mogłoby tak znaczyć, ale to Żadna etymologia tego słowa by tego nie, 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 nie doprowadziła do tego. Właśnie wykonało się, wykonało się, spełniło się. To słynne słowo tetelestai, że Jezus umiera spełniony. Dlaczego umiera spełniony? Dlatego, że dzieło Ojca w nim zostało dokonane, wypełnione, spełniło się dzieło Ojca w nim. A jeśli się spełniło dzieło Ojca w nim, to spełniło się dzieło Ojca w całym świecie dla nas wszystkich właśnie. To jest właśnie tajemnica prawdziwego dobra. Że jeżeli ja idę za czymś, co jest prawdziwie dla mnie dobre, no to to jest automatycznie dobre dla wszystkich. Właśnie tak rozumiem, to jest jeden z aspektów dobra, które widzi Bóg. Nie? Że, że dobro w rozumieniu Boga to po pierwsze służy życiu i to życiu tak, jakie Bóg rozumie, życiu w znaczeniu zoe, a po drugie dobro ma taką cechę, że prawdziwe dobro jest dobre dla mnie i dla wszystkich dookoła. Natomiast fałszywe dobro poznać po tym, że ktoś traci, nie? Ktoś tu jest poświęcony, ktoś jest stratny, że dla kogoś to nie jest dobre. Właśnie egoizm tym się różni od miłości, że egoizm zawsze niszczy. Jest niszczący dla mnie i dla wszystkich wkoło, a prawdziwa miłość zawsze jest konstruktywna dla mnie i dla wszystkich właśnie, nie? Właśnie, więc dokonało się to dobro, które Ojciec zamierzył dla Syna. Dokonało się, wydoskonaliło się, spełniło się to dobro, które Ojciec zamierzył dla Syna i to dobro jest jednocześnie dobrem nas wszystkich właśnie. Dokonało się dzieło Ojca w Synu właśnie, w ludzkiej naturze Syna. Że Syn dał się doprowadzić do miłości na miarę miłości Ojca. Właśnie to jest ważne, żeby to zrozumieć. I teraz właśnie Jezus przynosi kompletnie inne rozumienie tego, o co w życiu chodzi, o co chodzi w tym świecie, w życiu doczesnym, do czego to wszystko zmierza, co jest tak naprawdę celem człowieka, co jest oparciem życia człowieka, tak, co jest spełnieniem życia człowieka. No w ogóle no, no kompletna nowość, kompletnie odwrotny kierunek. Dlaczego? Dlatego, że grzech pierworodny doprowadził nas do tego, żebyśmy, że myśmy ruszyli w kierunku z powrotem w proch, z którego zostaliśmy wzięci, prawda? I wszystko, czego nas uczy ten świat, co pochodzi z tego świata, wszystkie, prawda, sposoby na życie, sposoby radzenia sobie ze sobą, z życiem, z rzeczywistością wokół mnie, z relacjami, wszystko, czego uczymy się od tego świata, no to właśnie ma tą cechę, że wkręca nas z powrotem w proch, z którego zostaliśmy wzięci. Natomiast Jezus przychodzi po, pociągnąć nas, zaprosić nas, żebyśmy mu przyłączyli się do Niego w Jego kroczeniu ku górze, ku Ojcu, Do, do domu Ojca, do naszego domu prawdziwego, do naszego domu rodzinnego, tam gdzie zostaliśmy zaproszeni, do tej rodziny, do rodziny Trójcy Świętej, do której zostaliśmy zaproszeni jako kolejne osoby, jako przybrane dzieci. Właśnie Jezus nas zaprasza do takiego wielkiego marszu w Nim. On idzie przez życie, przez świat, przez rzeczywistość, kroczy, zawsze wpatrzony, wsłuchany w Ojca, zawsze ku Ojcu, do Ojca, do domu, prawda? I przyłączenie się do Jezusa, właśnie odpowiedź na to Jego nawoływanie, akolutej moi, akolutej moi, przyłącz się do mnie. Właśnie przyłączenie się do Jezusa właśnie skutkuje tą nowością, tym zupełnie nowym kierunkiem, zupełnie nowym celem, przekraczającym wszystko. Właśnie uczestniczeniem, uczestniczenie w tym marszu Jezusa jest uczestniczeniem w Jego życiu, życiu Syna Bożego. Właśnie to, co mówi święty Paweł, że moje życie już jest życiem wiary w Jezusa, Syna Bożego, właśnie, że żyję już nie ja, żyje Chrystus, prawda? To jest właśnie to uczestniczenie w Jego marszu, w Jego sposobie myślenia, w Jego sposobie widzenia, w Jego, w Jego celach, w Jego pragnieniach, uczestniczenie w Jego sposobie życia, no właśnie, uczestniczenie w Jego życiu, w Nim, w Jego duchu, prawda, duchu, którego On daje, nieprzerwanie daje, daje z krzyża, daje przy spotkaniach zmartwychwstałego z uczniami, daje wreszcie w dniu Pięćdziesiątnicy po wniebowstąpieniu, prawda. Jezus nieustannie daje swego ducha, żebyśmy byli tego samego ducha, co On, że ten, ten sam duch, duch Syna był w nas i żebyśmy mieli to samo myślenie, te same pragnienia, cele, te same przekonania, właśnie w tym samym, co Jezus widzieli spełnienie i tak dalej, i tak dalej. Zaprasza nas, żebyśmy razem z Nim kroczyli, kroczyli z tym, który zstąpił z góry, z nieba, żeby nas pociągnąć właśnie do tego wielkiego marszu, żeby nas przekonać, że ta propozycja nie minęła, mimo że my się pogubiliśmy, ruszyliśmy w kierunku odwrotnym, to Bóg nigdy się nie pogodził z naszym powrotem do prochu, z którego nas wydobył, nigdy nie zrezygnował ze swoich ambicji, marzeń, planów, propozycji dla nas i posłał swoje wszechmocne słowo, żywe słowo, słowo, które stało się ciałem, tak, żeby to słowo nas pouczyło Ojcu, pouczyło właśnie, ogłosiło dobrą nowinę Ojcu, który z nas nie zrezygnował, że nas pociągnąć ze sobą do Ojca, do Ojca, prawda, żeby nas uczyć o Ojcu, zachwycać Ojcem, zachwycać miłością Ojca, godzić tą miłością, przekonywać o tej miłości, żeby nam udzielać ze swego ducha, żeby troszczyć się o wszystko, co w tym marszu potrzebujemy. I to jest właśnie obraz, który Jezus kreśli tutaj w dzisiejszej Ewangelii.
przed Nikodemem. Oczywiście jest tu wielkie napięcie. Jezus nawiązuje właśnie do czego? Do, do wędrówki Izraelitów po pustyni, takiego słynnego momentu, kiedy oni właśnie doświadczyli plagi wężów, bo o co chodzi? Że Żydzi ciągle byli przekonani, że oni się lepiej znają na wędrówce po pustyni niż Bóg. Że lepiej wiedzą, którędy iść, jak iść, prawda, że lepiej wiedzą, co potrzebują na tej pustyni. Ciągle właśnie wpadali w to narzekanie grzechu pierworodnego, że Bóg się nie zna, nie wie, źle się troszczy, źle prowadzi, daje nie to, co powinien dawać, nie tak, jak powinien, nie tyle, co powinien, robi nie to, co powinien i tak dalej. I nawet doświadczenie obecności Boga pośród nich w słupie obłoku, w słupie ognia, w namiocie spotkania, w Arce Przymierza nie przekonywało ich, tylko ciągle mieli problem, że my wiemy lepiej. My wiemy lepiej, jak się żyje na pustyni, jak należy iść przez pustynię, co nam tu potrzebne, ile to potrzebne, prawda, że no i te słynne właśnie narzekania, że to były ogórki, melony w tym Egipcie, cebula, czosnek, prawda, tu siedzieliśmy nad garnkami mięsa, a tu co, prawda, że właśnie oni ciągle uważali, że się lepiej znają na tej wędrówce po pustyni niż sam Bóg, lepiej znają drogę do ziemi obiecanej, lepiej wiedzą, o co w tym wszystkim chodzi niż Bóg. I właśnie to mówi Jezus, że mówi, jeżeli mi nie wierzycie w to, co mam do powiedzenia na temat życia doczesnego, spraw ziemskich, to jak mi uwierzycie, jeśli wam będę mówił o niebie? Właśnie, bo, bo, bo my ciągle traktujemy właśnie, nie? Bo, bo zobaczcie, dzisiejsza Ewangelia jest o wierze, żeby uwierzyć w Jezusa, Syna Bożego, żeby uwierzyć Jemu, dać się poprowadzić Jemu, zaufać do końca Jemu, że On wie, gdzie mnie prowadzi, jak mnie prowadzić, wie, co mi udzielać, co mi dawać, ile mi dawać, kiedy mi dawać. Wszystko wie, wszystko wie, a tu ciągle my uważamy, że my wiemy lepiej. I to się zaczyna właśnie od tak zwanych spraw ziemskich, spraw tego świata. My ciągle traktujemy Boga jako jakąś abstrakcję, jakiś odlot w ogóle, że to właśnie jest jakaś taka, no właśnie, że Kościół to Kościół, modlitwa to modlitwa, życie to życie, Ewangelia to Ewangelia, życie to życie, prawda? To ciągle słyszę w, w kancelarii, bo ksiądz nie zna życia, bo, bo, bo to jest życie, nie? Że to wiara wiarą, Jezus Jezusem, Ewangelia Ewangelią, ale życie jest życiem, nie? I teraz właśnie to, że my ciągle uważamy, że się znamy na, na życiu, na tym świecie, na tej rzeczywistości, na wszystkim lepiej niż Bóg. Że to, co Bóg ma do powiedzenia, to jest w ogóle jakieś odjechane, odleciane, prawda, że to w ogóle nie funkcjonuje, tak, że to w ogóle jest groźne, to jest w ogóle zagrożenie, tak, że to trzeba trzymać to wszystko na dystans, z dala od naszej codzienności, od naszych spraw, od sposobów, w jaki załatwiamy te sprawy i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego? No bo Bóg ma kompletnie inny cel niż my i dlatego kompletnie inną wizję tej rzeczywistości, drogi naszej przez tą rzeczywistość, tego, co nam tu potrzeba i w ogóle, niż my. Bo my mamy cele czysto doczesne, Natomiast Bóg chce nam otworzyć oczy, że nasz cel jest wieczny, że nasz cel jest wieczny i że to nie jest mrzonka. Właśnie w zmartwychwstaniu Jezusa się okazuje, że to nie jest mrzonka. Mrzonką jest, prawda, to, że my grzebiąc się w prochu tej ziemi, coś tu wygrzebiemy. No nic nie wygrzebiemy poza prochem i dlatego ciągle jesteśmy srodze rozczarowani, nie możemy siebie znieść, bo właśnie im bardziej grzebiemy w prochu tej ziemi, bardziej się wkręcamy w proch tej ziemi, tym bardziej odkrywamy, że jest tylko proch. Właśnie, to jest właśnie ten problem, nie? Że postawienie siebie w centrum, skupienie się na swoim widzimisię, na tym, co mi się wydaje właśnie. Skupienie się na sobie zawsze prowadzi ostatecznie do rozpaczy, bo zawsze prowadzi do odkrycia swojej niekompetencji, niewiedzy, bezradności, bezsilności i właśnie tego, że, że jednej wielkiej pomyłki. Później rodzi się chorobliwa próba ukrycia tego, chorobliwa próba nabijania sobie bębenka i właśnie budowania wobec wszystkich jakiejś wielkiej zasłony, za której nie zobaczą prawdy o mnie, prawda, który jestem taki, a nie inny. Natomiast Jezus przychodzi nas z tego wyciągnąć. Ten, który to wszystko wymyślił, zaplanował, ten, który jest wcieleniem mądrości Boga, nie? Tej mądrości, która przyświecała Bogu, kiedy projektował ten świat, tą rzeczywistość, kiedy projektował nas, kiedy projektował nasze życie i cel naszego życia, no przychodzi nas nauczyć, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi. Że moim celem jest Ojciec, być jak Ojciec, prawda? To, co Jezus powiedział w kazaniu na górze. Bądźcie doskonali jak Ojciec Niebieski, stańcie się, gineste. Właśnie tutaj w kółko się powtarza. Ginomai. Ginomai i, i, i gennao, prawda? Nie? Rodzić, stawać się, nie? Ciągle jest mowa o stawaniu, o rodzeniu się, prawda? Że Bóg nie chce mojej śmierci, chce mojego życia, prawda? Żeby mnie kształtować, doprowadzać do tego, żebym był jak On. I właśnie na naszych oczach, na naszych oczach w swoim Synu dokonał tego dzieła. Na naszych oczach Jezus, prawda, dał się ukształtować, uformować, poprowadzić do tego, żeby stać się na miarę Ojca i pokazać nam, o co chodzi i, i pokazać nam na sobie, że żadne słowo Boga nie pozostaje bezsilne, bezradne, prawda, bezużyteczne. I że Bóg jest świadomy swoich planów, zamiarów, tego, co chce realizować. I że On doskonale wie, o co chodzi w tej rzeczywistości, bo to On jest jej pomysłodawcą i twórcą. Doskonale wie, o co chodzi we mnie, w moim życiu i tak dalej. On doskonale o tym wie. I właśnie zarzucać Bogu, że On nie wie, że to jakaś abstrakcja, że On się nie zna, prawda, to jest w ogóle jakiś absurd.
I to wtedy się stajemy pokarmem węża. I właśnie widzicie, nie, że my patrzymy na tą rzeczywistość, widzimy do, oczami, dotykamy rękami, możemy się przekonać, że nasze pomysły na to wszystko nie funkcjonują, tylko doprowadzają do coraz większej rozwałki, a i tak dalej nie wierzymy Bogu. No nie wierzymy Bogu, nie wierzymy Jezusowi, nie wierzymy tej mądrości, prawdzie, która przychodzi w Jezusie, to bo trzeba by się najpierw przyznać, że nie mieliśmy racji. No i dramat. <laughs> No i dramat. I właśnie o tym mówi Jezus. No jak uwierzycie w to, co mam wam do powiedzenia o Ojcu, o sprawach nieba, o tym, czego nie widzicie, jeżeli nie potraficie uwierzyć, nie chcecie wierzyć w to, co mam wam do powiedzenia o tym, co widzicie, czego dotykacie, prawda, i o czym możecie się namacalnie przekonać. I właśnie tu jest cała sztuka, żeby wymodlić sobie taką wiarę, nie? Uwierzyć, że to Jezus ma rację, że to w Nim jest mądrość Boga, że to On wie, jak mnie prowadzić i On wie, o co w tym wszystkim chodzi. Że ja no, no nie jestem tym, który się zna na niebie, na wstępowaniu do nieba, na ukształtowaniu siebie, na obraz i podobieństwo Ojca, bo w życiu Ojca na oczy nie widziałem, nigdy tam nie byłem, nie znam drogi do domu Ojca. I rzecz jest w tym, żebym do końca uwierzył, zaufał Jezusowi, że On mnie prowadzi właściwą drogą, na tej drodze, prawda, udziela mi dokładnie tego, co ja w tej drodze potrzebuję, żeby dojść do celu, żeby wykonać kolejny krok. Że to On chce mnie w tej drodze podtrzymywać, udzielać mi swojego ducha, żebym nie szedł z Nim na siłę, ale żebym szedł z Nim coraz bardziej pogodzony w tym samym duchu. Nie? Mając to samo myślenie, to samo spojrzenie, to samo rozumienie rzeczywistości, wszystkiego, te same cele i pragnienia, co Jezus. I wtedy idziemy totalnie z Jezusem w pogodzeniu, w radości, a nie w udręce, bo nie chcę, ale muszę. A nie chcę, ale muszę. I dlatego to są właśnie narodziny do nowego życia. Kiedy ja przylgnę do Jezusa, czerpię z Niego, daję się napełniać ciągle Jego duchem, ciągle przychodzę czerpać Jego ducha, Jego moc, Jego siłę wykonania kolejnego kroku właśnie w kierunku Ojca, ku Ojcu, prawda? Jego moc, Jego siłę miłosnego posłuszeństwa Ojcu, prawda? Jego moc, Jego siłę totalnego zaufania do Ojca. Widzicie, jest mnóstwo sytuacji, o których my uważamy, że się lepiej na nich znamy niż Jezus. Codziennie mnóstwo sytuacji, na które się zżymamy, narzekamy, z którymi się szarpiemy, drapiemy, nie? A tu chodzi o to, że ciągle modlić się o Ducha Chrystusowego właśnie, żeby w tym wszystkim zacząć widzieć miłosną rękę Ojca, która kształtuje we mnie swój obraz, swoje podobieństwo, zaprasza mnie na drogę ku Niemu samemu i że na tej drodze jest ze mną sam Jezus, Syn Boga, prawda, idzie razem ze mną, ciągle zstępuje z nieba do mnie, żeby być ze mną na, na mojej drodze ku Ojcu, prawda, żeby mi tą drogę pokazywać, przekonywać mnie, udzielać swego Ducha i że ja zawsze mogę do Niego zawołać. Ilekroć nie umiem się pogodzić z tym, co Ojciec ze mną robi, jak mnie prowadzi, co mi daje, czego nie daje. Ilekroć tracę Ojca z oczu, tracę z oczu prawdę, cel, światło, to mogę wołać do Jezusa, który ze mną jest, ze mną idzie, żeby mi to wszystko przywrócił. Właśnie o to w tym wszystkim chodzi, żeby wreszcie dojść do tego, że to Bóg jest tym, który się zna. I On się, się zna tu, już teraz, na tym życiu, na tej rzeczywistości, na tym, o co w tym wszystkim chodzi. Że to On się najlepiej na tym zna. I modlić się o taką wiarę, modlić się o odwagę właśnie puszczenia z rąk swoich racji i przyznania racji Bogu, wierzenia w Bogu, w Boga, a nie w siebie, żeby w moim życiu Jezus był Panem, Jezus był wywyższony, to znaczy, żebym żył zapatrzony, zasłuchany w Jezusa, a nie w siebie, w swoje widzimisię, czy w swoje rozpacze i lęki, prawda? I tu ciągle trzeba się modlić, że to Jezusa mieć przed oczami, a nie siebie, nie? A nie siebie i swoje widzimisię, bo inaczej to właśnie wtedy to wszystko nie funkcjonuje. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.